Cześć, siemanko, tutaj Xalion i zapraszam na kolejny odcinek, dość nietypowy, jak można sądzić po czasie tego odcinka e, serii Don't Starve. Mm, mam taki pewien jakby problem, znaczy nie wiem, czy to będzie zaliczane do problemów, ale w sumie problem, bo e, jeżeli coś e, samemu nie da się z czymś poradzić, sobie z czymś poradzić. Kurde, nie potrafię powiedzieć tego, co myślę teraz, bo centralnie mam miliony słów w głowie. Mm, nie potrafię poradzić sobie z tym problemem sam i muszę was poprosić o pomoc. Mm, o co chodzi? Chodzi o to, że mam na razie mapę przesuniętą. Nie, mapa jest dobrze. Mm, chodzi o to, że Don't Starve tak jakby mi się troszeczkę powoli przejadało. Eee, po prostu za każdym razem, kiedy mam naprawdę nagrywać Don't Starve, ja tak sobie kminię, kurwa, znowu będę musiał zabijać kolefanta, znowu będę musiał jeść, znowu będę musiał patrzeć na psychikę, znowu będę musiał ściąć drzewo, albo znowu będę musiał, nie wiem, iść walczyć z wilkami. A, torch. E, no i tak kurczę, powiem wam, że no coraz, coraz to mniej przyjemnie mi się gra właśnie. I nie wiem, co z tym zrobić. Czy przerwać serię, czy zacząć od nowa. Czy nie wiem, zrobić sobie miesiąc przerwy od Don't Starve. Mm, bo naprawdę powiem wam, co tutaj robi bawół. Ewentualnie nie, to był elefant. E, I no właśnie tak kurczę... O, ja w ogóle nie mam jedzenia przy sobie. Świetnie. No dobra, idziemy. Chociaż wiecie co, skoro ja nie mam jedzenia, to może sobie skoczę lepiej. E, ja w domu też nie mam jedzenia. Dobra, kurde, sobie dzisiaj pogadam, widzę. Mm. No i dajcie znać, co z tym fantem zrobić, prawda? Bo wiem, że niektórzy właśnie bardzo lubią serię z Don't Starve, ale jeżeli ja mam na przykład nagrywać tą serię tak z przymusu, tak jakby, tym bardziej, że nagrywam wszystkie odcinki y, na cały tydzień naraz. Yy, znaczy chodzi o to, że cały weekend nagrywam, prawda? A tydzień mam wolny. To ja właśnie nie wiem, czy przypadkiem... Panie, urwę ci łeb zaraz, mendo społeczna.
Ja nie wiem po prostu, co teraz zrobić, bo wiecie, nagrywam dwa odcinki tak jakby tuż koło siebie. Później ta... Mm, ten, ten tydzień przerwy i znowu Don't Starve. Znowu będę musiał jeść, znowu będę musiał chodzić i te, te, te. Po prostu takie wypalenie, nie? W innych seriach takiego czegoś nigdy nie miałem. Zawsze mi się przyjemnie kręciło każdy odcinek z każdej serii. Teraz jeszcze tym bardziej jak na przykład zacząłem te nowe serie Assassin's Creed Mafia, ja bym po prostu bez kitu przez cały czas w to grał. Naprawdę mógłbym cały czas to grać, nagrywać, bo mi się zajebiście w to gra. Na przykład już teraz nie wytrzymałem raz i co przeważnie w czwartki i w środę nie nagrywam, ja sobie nagrałem Mafię i Assassina, bo po prostu ja nie miałem co robić, bo e, chciało mi się w to grać, nie? Także cholerka, nie wiem co teraz ten Don't Starve zrobić. Wiem, że lubicie, ale co z tego, że lubicie, skoro to mnie nie będzie sprawiało takiej przyjemności w nagrywaniu, prawda? No i kurczę, nie wiem jak to teraz rozwiązać. A damy tak. No. Niech się ugotuje. No i dajcie znać w komentarzu, o co, jak, jak mam właśnie ten problem sobie rozwiązać. Zaproponujcie coś, prawda? Eee, także dzień sto, przeżyliśmy naprawdę dużo, dużo przeżyłem. Według mnie oczywiście. Nigdy nie bym się nie spodziewał, że przeżyję aż sto dni tutaj. Eee, ale jednak się udało. I jednak po tych stu dniach no coś przyszło, że mi się nie chce w to już grać. Gdybym na przykład grał być może mm, cały czas, powiedzmy trzy godziny teraz, później na, następnego dnia też trzy cztery godziny, to bym miał jakby y, więcej osiągnął w krótszym czasie, to tym bardziej by mi się chyba przestało y, chcieć grać. Mm, także i tak, i tak się dziwię, że, że dopiero na tym samym świecie, na tym samym człowieczkiem, czyli Wolfgangiem, przestało mi się chcieć grać dopiero teraz. Yy, także no nie wiem, zaproponujcie jakieś rozwiązanie, tutaj przeżyjemy ten setny dzień i będziemy powoli kończyć. Także dziękuję wszystkim za, za opinie, które wyrazicie tutaj pod filmem. Przepraszam was, że, na, że ten dzisiejszy odcinek jest taki krótki i jakby bez tematu, ale najprawdopodobniej we wtorek również się nie pojawi Don't Starve. E, jeżeli, jeżeli moja, moja jakby mentalność e, się nie zmieni, także e, to byłoby na tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę, dziękuję za opinię. E, Zapraszam na kolejne odcinki z innych serii. Naprawdę zapraszam do Assassina, do Mafii. Pen, Z komentarzy już widać, że wam się podoba i że czekacie na te odcinki e, z wielką chęcią je oglądacie. Ci, którzy wiadomo oglądają, to nie jest tyle co Minecraft dwa tysiące, tylko powiedzmy, no tam wchodzi sobie po czterysta osób i sobie oglądają, z czego się bardzo cieszę, bo naprawdę e, nie wiedziałem, że w tak krótkim czasie zdobędę siedem tysięcy widzów, co prawda trzy tysiące z tego, no dobra, e, cztery i pół tysiąca z tego to są martwe suby, ale, ale zawsze to coś, prawda? Yy, więc co, zapraszam na inne serie, wyraźcie swoją opinię, trzymajcie się, przepraszam za dzisiejszy odcinek, ale naprawdę nie mam totalnie weny do nagrywania Don't Starve. Także pa pa!